Jeszcze na początku tego roku wydawało się, że Money in the Bank Pay-Per-View będzie jedną z największych gal tego roku. Niestety teraz, kilkadziesiąt godzin przed, wiemy, że tak nie jest. Kilka niefortunnych kontuzji, przeniesienie na znacznie mniejszy obiekt z gigantycznego stadionu, no i co najgorsze, to brak obu tytułów mistrzowskich na tym show. Romana Reignsa jak nie było, tak pewnie i nie będzie, a to wszystko już doskonale wiemy, nie sprawia, że content WWE jest przyjemniejszy do oglądania. Jednak pomimo tych wszystkich problemów nadal możemy dostać kawał dobrego show, choć po Forbidden Door będzie to ciężkie. Mamy możliwości, które mogą sprawić, że WWE da nam coś dobrego. Tylko pytanie brzmi, czy sięgną po te ciekawe rozwiązania? Chcę tylko zaznaczyć, że są to tylko moje przypuszczenia, z którymi wy zgadzać się wcale nie musicie, dlatego bardzo chętnie poznam wasze zdanie w komentarzach poniżej. No i dodatkowo nagrywam ten film przed ostatnim SmackDown, przed Money in the Bank, więc jeśli coś zmienili bądź dodali, to niestety. W takim razie zapraszam na transmisję tuż przed galą Money in the Bank, gdzie pogadamy sobie z wami na temat właśnie nadchodzącego pay-per-view. Godzina 20:00 w sobotę. Tak więc, panie i panowie, ja nazywam się Seth Donner z What is Wrestling. Oto 11 rzeczy, które powinny wydarzyć się na pay-per-view WWE Money in the Bank 2022. A po więcej takich filmów zapraszam was bardzo serdecznie do subskrypcji naszego kanału. The Usos bronią tytuły Tag Team. To jest jedna z tych walk, które podczas SmackDown mogą się mocno zmienić. Po walce na ostatnim Raw pretendenci Street Profits mogą wybrać stypulację ich walki z Usos na Money in the Bank. Oczywiście, o ile w ogóle jeszcze WWE o tym pamięta, ponieważ oficjalna strona nic o tym nie pisze. Jaką stypulację zobaczymy? Wydaje mi się osobiście, że mógłby to być ladder match, jednak kto wie, co wymyśli WWE. Nieważne, jaka stypulacja, wynik może być tylko jeden. Nie wydaje mi się, aby WWE podjęło decyzję zdjęcia tytułów Tag Team z Bloodline 4 tygodnie przed SummerSlam, największą galą lata. Dodatkowo, o ile Street Profits są lubiani, to nie wydaje mi się, że są odpowiednimi osobami, aby przejąć po Usosach oba tytuły mistrzowskie. I w tym też leży również problem, no bo jeśli nie Profitsi, to kto? Totalny burdel jest w dywizji Tag Team. Ronda Rousey broni tytuł kobiet SmackDown. Kolejna walka, gdzie pretendent jakoś w oczach fanów nie ma kompletnie szans na pokonanie mistrza. Właśnie takie jest obecnie w przypadku Rondy i Natalii. Znowu można powiedzieć pech Rondy, ponieważ nie ma ona kompletnie z kim prowadzić program, aby wszystko wyglądało autentycznie. Segmenty z obu stron są po prostu cringe'owe i widać, że WWE nawet się nie stara. Dlatego nie ma szans, aby była mistrzyni kobiet UFC przegrała teraz z Natalią. Ponownie to powiem, 4 tygodnie przed SummerSlam. Mówi się o powrocie Charlotte i prawdopodobnie to ona będzie rywalizować z Rondą. Znowu. Jednak z drugiej strony mamy jeszcze posiadaczkę walizki Money in the Bank. A skoro o tym mowa, Bayley zostaje dodana do walki o walizkę. Ech, przy okazji każdej gali WWE będziemy mówić o jej powrocie, jednak ona sama już nawet nie ukrywa, że gdzieś za kątem czai się wielce wyczekiwany powrót. Może to właśnie Bayley jest odpowiedzią na niestety marny i nudny title reign Rondy? Ronda Rousey jako face kontra Bayley jako heel? Szczerze? Czemu nie? I co w tym wszystkim jest najlepsze, to to, że ona wcale nie musi wygrywać walizki kobiet, no bo to jej kompletnie nie jest teraz potrzebne. Wystarczy się pojawić, jedna dodatkowa osoba tak naprawdę nic tam przecież nie zmieni. Dywizja kobiet potrzebuje świeżości i na Raw, i na SmackDown, i Bayley tym powiewem może być. Becky Lynch zdobywa walizkę Money in the Bank. Skoro mowa o osobie, która może wygrać walizkę, to wydaje się, że wszystko wskazuje na Becky. I ja wiem, wiem, że większość z was stawia na Liv Morgan, to widać po naszej grupie na Facebooku. Link do niej macie w opisie. I szczerze, ja sam bym na nią stawiał, jednak w przypadku Becky wszystko prowadzi do tej walizki. Ostatnie miesiące to dla niej prawie same porażki i cała jej postać zaczyna przypominać lekko Rollinsa przed WrestleManią. Desperat po prostu. Walizka w jej rękach mogłaby dać nam nutkę niepewności na obu brandach, ponieważ obecnie jest ona na tyle nieprzewidywalna, chyba tak to można powiedzieć. Bianca, z którą rywalizuje długo, czy jej odwieczny wróg i ktoś, kogo rzeczywiście nienawidzi, czyli Ronda. Idealne rozkręcenie mistrzyń obu brandów, jednak gdybym miał stawiać, to jednak stawiałbym na Liv. Theory broni tytuł United States. To jest dość trudna walka do obstawienia. Z jednej strony mamy jedną z najlepiej podbudowanych gwiazd ostatnich czasów, czyli Theory, a z drugiej Dominatora, który teoretycznie takiej walki przegrać nie może, czyli Bobisław Lashley. Jednak każdy chyba wie, że idziemy w John Cena kontra Theory o tytuł Stanów Zjednoczonych na SummerSlam, więc niestety, ale pozostaje nic innego, jak poświęcić tutaj Lashleya. Czysto ringowo to może być druga najlepsza walka gali po tag teamach i Theory potrzebuje wreszcie wygranej bez cipohealowania, wygranej, która podbudowałaby go pod Johna. Tak, niestety Lashley na tym ucierpi i to zapewne mocno, jednak niestety coś za coś. John Cena zostaje dodany do walki o walizkę. Muszę przyznać, że to jeden wielki fantasy booking i wiem o tym, jednak wysłuchajcie mnie. Tak samo jak w przypadku Bayley, John nie musi wygrywać, jednak jego dodanie z automatu zwiększa wartość, jak i znaczenie walizki. Choć skład w tym roku nie jest zły, to nadal można byłoby dorzucić Cenę tylko po to, aby tę wartość zwiększyć. Jednak co ważniejsze, Theory atakuje Johna Cenę. No tak, powiedziałem już o tym, że Theory kontra Cena to walka, którą na 90% zobaczymy podczas największej imprezy lata. Skoro John nie wygrywa walizki, to wykorzystajmy segment, który ta dwójka na ostatnim Raw dostała jako chęć zemsty za zniewagę. Theory atakuje i pozbawia Johna walizki i doprowadza do bezpośredniego ich starcia. No bo skoro na Raw nie zapowiedzieli czegoś z tą dwójką, to jak mają to zrobić inaczej? John na tygodniówce powie, że idzie na tytuł US, bo czemu nie? A czemu nie na tytuł interkontynentalny? Tylko tego złota brakuje mu do zostania Grand Slam Champem. Historia, jaką WWE buduje przez ostatnie miesiące, idealnie prowadzi do starcia tej dwójki i szczerze, chcę to starcie zobaczyć. Nawet jeśli wygrywa Cena, w co aż bardzo bym nie wierzył, to będzie to i tak wielki skok w hierarchii Theory'ego. Stracił tytuł przeciwko Cenie? Nie boli go tak. Chwilka odbudowy i kto wie, może nawet główny tytuł na drodze. WWE pcha go jako jedną wielką gwiazdę i dobrze, chłopak się spisuje, a walka z Ceną może być przełomowym momentem w jego karierze. Bianca broni tytuł kobiet Raw. Tak samo jak w przypadku kobiet SmackDown, tak samo jest i w przypadku kobiet Raw. Ciężko o pretendentkę brać na poważnie, szczególnie kiedy jest nią Carmella. I nie, nie chodzi mi o to, że jest ona zła. Jako posiadaczka walizki spisała się, a jej title reign również nie był aż tak zły, jak ludzie twierdzą. Po zmianie jednak z Ripley na Carmellę chyba każdy zdawał sobie sprawę z tego, że jest to pretendent tymczasowy i na SummerSlam zobaczymy Bianca Belair kontra Rhea Ripley. To zresztą starcie mogłoby wyglądać naprawdę dobrze, szczególnie z heelową Ripley. O ile oczywiście WWE nie skasuje Judgment Day do SummerSlam. Carmella obecnie jest kompletnie nijaka i to, że WWE pcha nam w gardło, ona jest najpiękniejszą kobietą na świecie, nikomu nie służy, szczególnie jej. Seth Rollins zdobywa walizkę Money in the Bank. Patrząc na skład męskiej walki o walizkę, można powiedzieć, że wygrać może każdy, nawet Omos, znając częste odklejenie WWE. Jednak w drodze do tej gali tylko dwie osoby wyróżniały się jako ktoś, kto może zdobyć walizkę. Chodzi mi oczywiście o Rollinsa i Riddla. Obecnie federacja, jak i fani są mocno za Riddlem, który każdego tygodnia dostarcza nam nie tylko 2 minuty zabawy, ale i jego walki również stoją na wysokim poziomie. Jednak patrząc na tę dwójkę, to właśnie Rollins wygląda na osobę, która po walizkę powinna sięgnąć. Wystarczy tutaj spojrzeć na historię. Rollins zainkasował walizkę na WrestleMania 31 w walce Romana i Brocka, a teraz na SummerSlam znowu zobaczymy tę samą walkę. Historia lubi się powtarzać. Jednak nawet pomijając to, gimmick Rollinsa teraz pasuje do walizki idealnie. On może być osobą, która walizkę podtrzyma i będzie terroryzowała Romana na każdym kroku, czyli coś, co jest obecnie w WWE potrzebne, lekkie osłabienie postaci Romana. A skoro o nim mowa, pojawienie się Romana Reignsa. Logicznie męski Money in the Bank Ladder Match powinien zamykać show, a to daje możliwości naprawdę wiele. W ostatnim czasie wiele osób narzeka na to, że Roman nie potrafi zrobić nic sam. 2 lata temu był po prostu Terminatorem, który robi, co chce, z kim chce, a teraz Usos, pomóżcie. Choć WrestleMania jest tutaj akurat lekkim wyjątkiem. Co jeśli podczas celebracji zwycięzcy walizki pojawia się w ringu Roman i jako podwójny mistrz po prostu powie tej osobie, aby realizowało walizkę? Pewność siebie Romana jest potrzebna. Dodatkowo mógłby odesłać Usos i sam stanąć twarzą w twarz z posiadaniem walizki. I nie mylić to z osłabieniem postaci Romana, ponieważ osłabienie jego postaci, a jego pewność siebie to dwie różne rzeczy. To byłby powrót do tego Romana sprzed 2 lat i to byłoby coś, co na 100% każdy z nas chciałby zobaczyć. Otwiera to drzwi do zaskakującego pojawienia się Brocka, który zaatakowałby Romana i dałby moment niepewności. Czy posiadacz walizki zainkasuje kontrakt? Ech, takie zakończenie byłoby po prostu idealne. Nie naruszyłoby main event SummerSlam, ale dałoby nam niezły skok adrenaliny i chwilową niepewność. A tego w WWE zbyt często nie mamy.
Brak inkasacji tego samego dnia. No tak, czy tylko ja mam dość tego, że zawodnicy wykorzystują kontrakt podczas tej samej nocy? Rozumiem wykorzystanie sytuacji, jednak to zabiera wartości walizce, która przez okrągły rok może terroryzować mistrzów na całej płaszczyźnie. Seth Rollins jako posiadacz walizki był ok, Carmella wcześniej wspomniana również, a ile było dobrych takich inkasacji tej samej nocy? Dean Ambrose mi teraz przychodzi do głowy. Niech walizka pobędzie na tygodniówkach, niech WWE wykorzysta ją jakoś, aby wprowadzić ten pożądany moment niepewności. Inkasacja walizki tego samego dnia zabiera nam to wszystko niestety, a wydaje się, że w obecnych czasach WWE takie rzeczy jak Money in the Bank Briefcase potrzebuje naprawdę mocno. A wy, co najchętniej zobaczylibyście podczas gali Money in the Bank 2022? Dajcie mi proszę znać poniżej w komentarzach. Również przypominam o transmisji tuż przed galą w sobotę o godzinie 20:00. Dziękuję również wszystkim wspierającym za stałe wspieranie rozwoju tego kanału. Tak więc, panie i panowie, ja nazywam się Seth Donner z What is Wrestling. Dziękuję wam wszystkim bardzo za uwagę i jak zawsze słyszymy się już wkrótce.